Preview.
Witam w piątym odcinku jubileuszowym. Garaż i okolice. Były kwiaty, szampana nie było. Było wino musujące. I mnóstwo gratulacji. Coraz bliżej do Oscara. W poprzednich odcinkach szczęki drewniane były opisane, jak zrobić urządzenie do sedes się nazywa, do dokręcania sedesu i wiele, wiele innych. A teraz reklama. W garażu miej tylko niegazowaną garażową N G. Dlaczego niegazowaną? Podam przykład. Ołówek. Położysz wodę na ołówek, przewróci się i co? Wzburzy się w środku woda. Odkręcimy i zalejemy narzędzia. Oto skutek. Ten klucz został zalany gazowaną wodą garażową. Więc pamiętaj, tylko niegazowana. A w czym pić tą wodę? Pamiętajcie, że wodę pijemy tylko w, szklan-, w szklance z uchem. Dlaczego z uchem? Bo jak mamy brudne ręce, pobrudzimy ucho, to tylko umyjemy ucho, a reszta będzie czysta. I pamiętajmy, że pijemy tylko z tej strony. Dam przykład. Pijemy z tej strony. A dlaczego nie z tej? No bo się oblejemy. Jeszcze raz kwiaty, logo. Dzisiaj będziemy robić zabawki dla dziewczynki. Zaczynamy od rebusa. To są litery. Proszę się zastanowić. Na końcu dzisiejszego odcinka podam rozwiązanie. A teraz ta zabawka dla dziewczynek.
Jak widać na załączonym obrazku, są to mebelki. To łóżko, tę kołdrę i poduszkę zrobiła wnuczka. Wazon na kwiaty, zestaw trzy, dwa, jeden i zestaw hi-fi do grania. A tu jest ten dysk nowoczesny, gdzie muzykę nam puszczamy sobie z tego. Tu jest łóżeczko dla dziecka. Akwarium. To jest do przedpokoju. Do przedpokoju. Jakiś mebel. Szafa otwierana. A raz otworzymy. O. Otwierana szafa. Znowu mebel. O, telewizor nam się przewrócił. Mebel z telewizorem. Zestaw do mycia. Łazienka. Grill. Na ogródek. <clears throat> Stół. A zapytacie się, gdzie kuchnia. Wnuczka nie chciała kuchni. Powiedziała, że nie będzie gotować, że będzie zamawiać jedzenie. No i może ma rację. Niezłe, prawda? Jeszcze muszę dopowiedzieć. Do prasowania. Jak to się nazywa? Stojak czy jakoś tam. No i proszę, jaki kunszt artystyczny. Dwa krzesełka. A teraz rozwiązanie rebusa. Nad A w C znajduje się A. Prawda? Czyli rozwiązanie jest nadawca. Zgadza się? Nad A jest w C A, czyli nadawca. I przegląd prasy. Upojna, no, upojna noc Wieniawy z byłym kochankiem. Tato ma szczęście.
O, chwila wytchnienia w hotelu i tak dalej. Zobaczymy, co będzie dalej ciekawego. Tutaj nie ma nic ciekawego, ale tu mamy. Nie uprawiałem seksu na pierwszej randce. Mówi to Krzysztof z Sanatorium Miłości. No coś podobnego. Szczery chłopak. Dziękuję.
Preview.